Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Troszeczkę zmiana klimatu przedświątecznego. Zaprezentuję Państwu pokaz obróbki drewna, stroika bożonarodzeniowego. Zapraszam do oglądania. No teraz, proszę Państwa, mogę zrobić takie mini dzieło z obróbki z drewna. Rękodzieła będzie to taka mini choinka. Tylko nie wiem, czy wszystkie farby starczą, ale podstawowe rzeczy będą na pewno, proszę Państwa. No i na końcu pokażę bałwana, którego kiedyś zrobiłem, dużego bałwana z drewna. Nie tylko ozdoby bożonarodzeniowe, ale również wielkanocne również robiłem. Teraz to nie ma kiedy robić, bo to też trzeba przygotowywać się do świąt. Przygotowania są, to czasu brak, dlatego pomyślałem, mam chwilkę czasu, to pokażę, jak się robi taką choineczkę małą z drewna. Może to nie wyjść profesjonalnie, ale mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Zapraszam do oglądania. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Szanowni Państwo, taką choinkę robię, spróbuję zrobić, jak wyjdzie, to ja nie wiem. Dawno nie robiłem takiej obróbki, a później pokażę na sam koniec, jak zrobiłem bałwana takiego już lata temu. Znaczy taką obróbkę tutaj już cyrkularką nie trzeba, to co, to wystarczy zwykłą <clears throat> ręczną, później szlifierką obszlifować kąty. Czy coś będzie widać. Do tego nie będę używał piły łańcuchowej, bo na taką deseczkę to nawet się nie opłaca nawet marnować łańcucha, a to już ciemno. Wystarczy dłutem, ja to po mojemu w ten sposób. I trzeba chyba pod kąt naciąć, można powiedzieć, nawet brzeszczotem. W ten sposób. Jak jest wygodnie. Czy się uda, zobaczymy. A jednak nie. To musimy wziąć normalną piłkę <clears throat> ręczną, nawet taką byle jaką. Obróbka ręczna, bo takie rzeczy to się robi obróbką ręczną. Tutaj też natnę kąt, ale to już ręcznie, nie cyrkularką. Lepiej wyjdzie w sposób. Troszkę się ułamało. Trzeba uważać, żeby nie najechać na linię.
O, już mamy. I następny. Taka będzie. Montowo nie ma specjalnego do drewna kamienia, żeby było wygodniej, no to natnę szlifierką kamieniem do metalu, bo nie mam takiego specjalnego tutaj tarczy do drewna, także jak wyjdzie choinka, zobaczymy. Hmm. Szanowni Państwo, jest strasznie dymu dużo, bo się kamień nagrzewa. Także teraz trzeba wejść znowu z powrotem w obróbkę ręczną. Pierwszy raz robię choinkę, bo takie łatwiejsze te obróbki to robiłem. I nawet mi to wyszło. Trzeba starać się tak, żeby nie ułamać. Tego trzeba troszeczkę nabić. Nie wiem, czy będę jeszcze podszlifowywał, ale delikatnie, żeby nie ułamać, dlatego ja wolę wybrać szlifierkę, bo drewno jest wrażliwe, kruche, lekkie drewno. Także trzeba naprawdę uważać.
Strasznie ślizga, dlatego trzeba tą szyną kolejową przytrzymać siłę, żeby się to nam nie, roz, nie rozchodziło, czyli nie ruszało, żeby to po prostu przy nacinaniu nie poszło gdzieś na boki albo żeby nie oberwać w twarz. Oglądałem taki, oglądam też czasem taki fajny film, godny polecenia kanał, Romek Zaklinacz Byków, i tam jest taki fajny dziadek, co jeździ na byku i robi też różne takie rzeczy z drewna, spawa, nie spawa, doświadczony gość, można się nauczyć. Bardzo mądry program na YouTubie, godny polecenia, jeżeli lubicie Państwo majsterkować. Także Romek Zaklinacz Byków tam pokazuje co i jak. Ok, już jest ładnie tutaj nakute. Taka mniej więcej będzie. Czy to będzie dokładnie, idealnie, to ja nie wiem. Troszkę tutaj odłupiemy, ale okej. Taka troszkę nietypowa choin-, choinecka. <clears throat> Teraz trzeba zamocować kamieniem i z tej strony przejechać szlifierką. No, słaby prąd w piwnicy, to muszę wyłączyć, a też trzeba uważać, żeby nie zatrzeć szlifierki właśnie. Ja mówię, ja to robię nieprofesjonalnie, bo nie mam wszystkich takich tych narzędzi, specjalnych tarcz do drewna. Także z szlifierki tyle strasznie nasmrodziłem, nadymiłem. Teraz to pozostało tylko ręcznie nakuć w ten sposób, dutem wydubać delikatnie, bo to, tak jak wspominałem, to jest wrażliwe drewno.
Także jakoś to będzie. Pewnie profesjonalnie. Mam gdzieś taką dużą szlifierkę, taką specjalną, co czyszczę kanty, tak jak robiłem tam przy innych. Czy takie jajka nawet na Wielkanoc robiłem z takich obróbek. Mówię, z choinką będzie ciężko, ale jak wyjdzie, tak wyjdzie, to jest ozdoba dla mnie, żeby ją po prostu gdzieś położyć. Tutaj się farbą się wymaluje, wyczyści się papierem ściernym i będzie cacy. Można na dziurę nawiercić i zawiesić na przykład na ścianie. Także, proszę Państwa, troszeczkę tak podstruga. Albo się obejdę bez brzeszczota, zwykłą piłką do drewna. Napnę w ten sposób. Lepiej, lepiej wolę przeczyścić na sucho te kontury. O, w ten sposób robimy, zdobimy troszkę czerwonego, troszeczkę takiego żółtego, troszkę takiej choineczki będzie. Wszystkich farb, proszę Państwa, nie mam, także wystarczy poczekać, aż to wyschnie. Tutaj mamy u góry gwiazdę taką zrobione, tak, namalowane, bo to jest takie malutkie, to mi źle. A tutaj takie bańki, nie bańki, o takie troszkę czerwonego, troszkę żółtego, takich ozdób, można powiedzieć takiego łańcucha świątecznego, bo białego niestety nie będzie. Z tego względu, bo jest wyschnięte i nie będziemy używać, dlatego będzie taka, takie coś, coś w tym stylu, taka świąteczna troszeczkę choineczka na Boże Narodzenie. Teraz czekamy, aż to wyschnie, a w międzyczasie pokażę Państwu wcześniejsze rzeźby, co ja robiłem, takie troszeczkę większe rzeźba, czy inaczej obróbka z drewna.
Jedna z moich ulubionych obróbek, którą wykonałem z jakieś trzy cztery lata temu. Taki oto bałwan w czarnym kapeluszu, wymalowany na biało. Tutaj z drewna, kawałeczek drewna, taki nos zrobiony jakby z marchewki. Takie tutaj troszeczkę wąsów, oczy z węgla. Tak jak na śniegu, co się daje węgiel, marchewkę czy miotłę. Pomalowałem czarną farbą kapelusz. To nie jest melonik, tylko normalny, zwyczajny kapelusz. Jest w planie kiedyś zrobione, ro-, zrobienie Świętego Mikołaja, ale nie mam takiej dykty dużej. Ale zrobiłem taką choineczkę na pokaz, to co kiedyś zacząłem robić, ale nie zdążyłem. No a, a ta miotła to jest zrobiona z kawałku zwykłej miotły odpadu. No i szaliczek na czerwono, również wymalowany. Do tego było mi potrzebne wiele narzędzi, czyli pilarka spalinowa, łańcuchowa do obcięcia schematu, czyli konstrukcji. Szlifierka ta pomarańczowa duża, co szlifowałem kąty. I to wszystko. I pomalować i gotowe. Taka duża, fajna rzeźba, obróbka rękodzielnicza, po mojemu ja to nazywam. Do dekoracji na święta, pod choinkę, na balkony, do ogrodu. Na Boże Narodzenie może to grzyb taki przypomina zielony, ale jest zrobiona taka prosta choinka rękodzielnicza. Troszeczkę zwymyślana, ale jest zrobiona, tylko niestety nie ma białej farby, żeby to namalować. To był taki filmik na spontanie z takiego rękodzieła. Tak jak wspominałem, coś podobnego jak bałwana zrobię za rok Świętego Mikołaja. Także pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru. Jeżeli lubicie takie obróbki robić z, z drewna czy z różnych rzeczy, to polecam.